Siema, jeżeli spodoba Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę i suba, no bo to nic nie kosztuje, a mi wiele daje. Dzięki. No siema, dzisiaj gramy z Michałem
Witam.
yy, w Midnight Movies. Chcecie to w komentarzu. Yy, ogólnie to nagramy jeszcze raz. Yy,
Bo tu jest jeden, dwa gracze. Trzy, dwa, jeden. Łazimy.
yy, ogólnie tutaj jest ten. Yy, na, yy, to jest kontynuacja tamtego i z, nagramy jeszcze ten. O kurde, mikrofon mi się wybambił. Nagramy jeszcze z Michała mikrofonem, bo ostatnio go wywaliło.
Robimy flip. Oj, nie wyszło.
Ogólnie ja w to grałem jakieś pięć minut i nie wiem tak dużo, bo dosłownie ja grałem tylko w Midnight Station.
O?
Więc to będzie dla mnie coś nowego.
Ja też.
Dobra, y, tak, to
Dobra.
y,
Wejdź do kuchni i przeczytaj notatkę od swojego szefa. Kurde, czemu tu się nie da sprintować?
przeczytaj notatkę. Czekaj, ja przeczytam. Witam w swoim pierwszym dniu w pracy.
Witam w swoim pierwszym dniu w pracy. To, to dosyć proste, bo po prostu daj klientowi to, czego chce i trochę posprzątaj.
To dość proste, po prostu daj klientowi to, czego chce i po co tutaj. Dobra, zamknijmy drzwi, bo jak na...
Tak. Zamknij się, zajmij się swoją zmianą. Yy, za pomocą zegarka?
No tu jest zegarek i musisz tak jak wcześniej.
No to zegar W.
Mm.
A jak tego nie rozumiesz, no to...
No dobra, e, nie wiem, kto będzie pierwszym klientem.
Ja też.
Oho! No.
Nerd! Gdzie? O, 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 o.
Ej, Michał, to jest ten jeden typ u nas. Nie rób tego.
Tak, wiem, wiem o kogo chodzi.
Tak. My nie będziemy zdradzać tego, bo nie możemy.
Pan L.
Tak. Erek, co to jest Sigma? What? Hopy, tutaj Deadpool leci, nie? Widzisz? Deadpool.
O, Deadpool. A co ma Dance?
To, nie, to jest Deadpool, po prostu.
Yy,
Bo to jest gra z dwa tysiące szesnastego.
dwa tysiące szesnastego. Chłopie, to ma rok więcej niż ja. Nie, rok mniej niż ja. I rok mniej niż ty. Prawda?
To się w... Tu się wyciszycie, bo nie, zdra... nie możemy tego... Z... Ja nie będę tego zdradzał. Erm, thanks.
R. Chodzi o pana L E.
Tak. Co? Ej, co tu jest?
Ej, idę za nim.
Ej, ktoś przyszedł.
To go tam obsłuż.
Kto to jest? Hopę Emos do nas przyszedł.
Chyba.
Ej, Emo do nas przyszedł.
On tam siedzi i tak czeka. Ile to kosztuje? pięćdziesiąt robux. Nie mam tyle.
Hopę mamy Emosa. Nie, widziałeś?
O, moc.
Emo girl.
No.
Ty wstaw ka- cash. Cash tam wstaw.
Nie mam.
No zaraz postawi.
No to czemu nie postawi?
A ja to będę przygotowywał.
Ej, dobrze mnie słychać?
Tak dobrze cię słychać.
Dobrze. Ty, strzelba!
No.
O Boże, dobra, zobaczyłem, ile kosztuje.
No włóż.
No wkładam. Nie, nie wydaje mi się, że dobrze mnie słychać, ale okej.
Dobrze cię słychać. Dosłownie jedna, przyszła po jeden kawałek pizzy. Jezu. Co? Ale przynajmniej ta gra ma chyba lepszą grafikę, nie?
Okay.
Ta gra je, je, ma lepszą grafikę.
Tak. O, chodź, idziemy do dziewczyn.
Jezu.
Kurde, jaki bałagan!
Hopę, co to jest? Nie, to nie jest dres.
Otwieramy wszystkie kabiny.
Ej, nie, to nie jest dres.
Ej, nie da się otworzyć kabin. Nie fair. Weź zamówienie, to tam ja, ja idę y, zobaczyć, jak oni se siedzą razem i randkują.
Jezu, jeszcze ta muzyka. Idealnie do siebie pasują, nie?
Tak. Idealnie. I oni siedzą obok siebie.
No.
Nie, serio mówię. Trzymają się za rączki.
Seriously?
Tak.
Aha, no dobra, no to trochę X D.
Możesz iść zobaczyć.
Umieść pieniądze. Ogólnie, Michał, szkoda, że ty nie nagrywasz, bo byś wstawił sobie jakiś odcinek. Ale...
Ej, no nie mogę podarować cukierków.
Bo ja mam.
No wiem.
Skittles. Skittles, o kurna.
Ej, ja, ej, następnym razem jak będziemy tak robić, to też będę nagrywał. Żeby, no, żeby, no, żeby były dwie perspektywy.
No więc jak zobaczycie, że ja wystawię film, to patrzcie na kanał Michała Lachcima.
W sensie nie, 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 nie.
Na kanał Lachcima.
Jak będziemy jeszcze raz razem nagrywać, to Ja też będę.
Okej.
Rozumiesz?
Tak.
Żeby były dwie perspektywy.
Tak.
Czy możesz usłyszeć, co się dzieje?
Robimy z dwóch perspektyw.
Czekaj, ja chcę włączyć dźwięk.
Chłopie, gramy w Siren Head U W Girl.
Alert, alert, wszyscy obywatele. O Boże, czekaj, czemu ja siebie słyszę? A teraz słyszę siebie? Nie, nie słyszę. Weź ty powiedz.
Ja?
Tak, ty.
No powiedziałem.
Dobrze mnie słychać?
Bardzo dobrze.
Okej.
Ale mnie laguje coś teraz.
Tyry, ty, tyry, tyry.
A pewnie dlatego, że się baguje ciągle. Ogólnie chyba w...
Ktoś tu jedzie.
teraz chyba skończyłem.
Ktoś tu jedzie.
Mhm.
Aha.
Co oni piszą? X D D D D.
Buket.
Move socket.
Co to było?
Jest. No ciągle tak robi ta gra. Idź do kiblów. Trzeba w kiblu sprzątać. Jezu, to kino.
Ja idę do dziewczyn.
Dobra, tylko weź to wszystko. O chłopie, pięć nocy. U Frediego, przecież to rok temu chyba powstało, nie?
A nie dwa?
Rok, rok.
B-movie?
A tu dwa tysiące...
Czemu kamerę?
Wyłącz zegarek, aby zakończyć zmianę. Ej, serio, to jest tak krótkie?
Aha. Nie, bo nawet jumpscare'a nie było, więc niemożliwe.
Tak, to był koniec gry.
Niemożliwe. Bo nie było nic strasznego. No właśnie.
A, bo to mamy pięć nocy przetrwać.
Skąd wiesz?
No, no bo to nie jest w opisie, tak jest. I to dosłownie będziemy robić wszystko tak samo ciągle, nie?
Nie, nie wszystko.
Wszystko będzie tak samo.
Nie.
Z... Oprócz, że notatki.
Nie wydaje mi się.
Weź mop, zamknij tu te drzwi, jakby miało nam coś na ryj wyskoczyć.
<laughs> Dobra, cyk. Ty wyciek. Ja idę tam.
Czemu tu jest brudno, a nie w łazienkach?
Nie wiem. Rozlewali ten, yy, kole.
Aha.
<clears throat> Ogólnie w tej grze nie ma pistoletów.
Co to jest? Kurde, co to jest?
Co to jest? Ole.
Co to, co to jest za staruch?
To jest, to jest Arnold Schwarzenegger.
AirPodsy.
Siłownia.
On ma AirPodsy i duże brwi.
No hopę. Yeah, bro.
Mięśnie.
Just hit. Chest today I'm craving some zabro. That comes out siedem dziewięć dziewięć dziewięć. Here you go, bro.
Siłownia.
Hopę, profesjonalna nazwa. A co on chciał?
Nie wiem. Podaj pizzę.
A pizzę.
Gotuj pizzę. No, gotuj pizzę. No połóż. Aha.
No to już, bambiki.
No to już, bambiczku.
Thanks, bro, you rock.
Tak, broju rok. Idę zobaczyć, na co on idzie.
On chyba idzie na...
Proszę.
Jezu, on idzie do śmietnika, widzisz trash? Śmietnik.
Ej, bo ktoś przyszedł, idź.
Chopa. Wiesz, co tam było?
Nie. On chce opona.
Podpowiem, że końcówka to misja.
Niech się pierdzielą.
O chopie! Policjant! Siema, Eniu. Siema, siema. O, ja teraz środkowego pokazuję.
Hi, welcome to M S
Tutaj się wstawi, jak będę mówił siema, siema, nie? To tu się wstawi Enduro. High Clouds, Candy. Dobra, kurde,
Duo. But here you go. Weź pieniądze i włóż się do kasy. A co on chciał?
cukierki.
Weź cukierki.
Dobra. Lose killer? Co on? Loser jest? No loser, no bratku. Czy to drzwi są zamknięte?
Ale twój English jest super.
No loser. You are a loser, Bambiku.
Ej, idę zobaczyć jego samochód.
Suspicious. Suspicious. Ja robię draklika Optifine, nie? Mamy Optifine. Zamykam cię tu. Czemu tu nie ma Stings?
Co to jest?
Nie!
Co to jest?
Czekaj. Wiem, co jest zrobić. Masz, załóż, będzie, będziesz ładniejsza chociaż.
Chłopie, ty nie umysł. Pato, pato. Widzisz? Ona ma, ma, ona, ona ma maskę. On... Ej, ej, ej! Laleczka Chucky jest za tobą. Laleczka Chucky jest za tobą.
Ej, to ona chciała! To ona chciała! To ona chciała.
Nie wiem, będzie pokazane. A, popcorn.
Popcorn.
Ja już mam.
Ja mam dwa.
Enjoy. Enjoy your meal, motherfucker.
To? Nie mam tak.
Thanks. No powiedziałem smacznego. Jezus. To jest dosłownie... Jeżeli oglądaliście, jeżeli oglądaliście tamto, to wiecie, co tu jest. To będziemy biegać. Chwyć śmieci.
Serio?
A mogę wziąć, Michał?
Nie, nie możesz.
Lachcima mogę wziąć? Czekaj, skoro mam śmieci wyrzucić, no to...
Nie możesz.
Łe, to jest, to nawet nie wie, co to jest śmieć.
Ty! Nie możesz wziąć tych, tych.
Czemu nie mogę wziąć?
Chodź. Niech se oglądają.
Ty, ale to nawet nam nie zaliczyło, nie?
No bo musimy iść i je wyrzucić, wyrzucić. Syn to jest do dupki.
Dosłownie pier- w pierwszej części
Tam to było lepsze. Kurde! Idziesz. O.
dwa na pięć.
Fajnie, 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 fajnie.
Ty idź tam dalej.
Ja idę opróżnić... Y, tam, tam, tam.
Tam przy kinie, no. Na kinie, na kinie. Wiesz, coś mi się wydaje, że będzie zaraz jumpscare. Jezu, ten dźwięk mnie tak wkurza. Dosłownie.
Bo mi się film zaczął.
Tak, zaczął się, co leci?
Y, Once Upon a Time.
Co?
Tak wiem, sam nie wiem, co to jest.
Daj, ja zobacz.
On lubi pomarańcze. O, o, o.
Nie, to pisze, czekaj.
Lubi kiedy...
Czekaj, śmieciu, leciu. Wywalisz?
No, idę właśnie.
No to ja mam ostatnie. Zakład, że zaraz będzie jumpscare, ja to wiem.
Ale wiem o tym. Ja też wiem.
No, wiedziałem. Nie no, bo...
Ale jumpscare! O Boże, boję się.
Chłopie, no...
Ale przerażający facet.
Dosłownie to jest jakiś żul, nie? To jest Mietek.
Bezdomny.
To jest mister Mietek. Hobo.
Hobo.
Po prostu szukam reszty jedzenia. No to tu trzymaj, czekaj na sramć. Ogólnie nie powtarzajcie tego, bo dosłownie ja y, rano się obudziłem, nie, ja miałem koszmar, nie, że ten... Bo ostatni, bo ostatnio z Mikiosem graliśmy, nie, to nie z tobą grałem, ale w taki omega horror, nie.
Jaki? O nazwie Dork X D.
Nie, chłopie, był taki jumpscare. Ja dosłownie musi, ja dosłownie prawie się dosłownie zesrałem. Okej, już mamy drugi dzień ukończony.
Trzeci.
Dobrze.
Trzeci nam się zaczyna.
Trzeci dzień, trzeci dzień, jeszcze dwa dni.
Właśnie teraz. A skąd ty to wiesz? Może siedem.
Chłopie, w, w opisie jest. Chyba że będziemy tutaj po prostu musieli jak najdłużej przetrwać.
Najwyraźniej.
Do siedmiu będziemy grać, a później powiemy, że zakończyliśmy grę, nie? Widzowie nam w to na pewno uwierzą, nie?
Teraz ktoś przyjdzie i nas jumpscaruje. O!
O hopę, ale Sigma bro. Jak on się nazywa? Ciekawy jestem.
Sigma.
Cześć, witaj w teatrze M T, co mogę ci dziś dać? Gówno. Fancy man! Fancy man.
Ten popcorn.
Chłopie, ty jesteś fancy. Czemu dajesz tylko sam popcorn? Chłopie, ty masz fryzurę jakiegoś geja.
No weź pieniądze i włóż je do kasy.
No rób ten popcorn. Ciekawy jestem, kiedy będziemy robić picie.
No.
No to już! Ogólnie gramy do pięciu nocy, nie? Bo mi się nie chce.
Do pięciu.
Do pięciu.
Do siedmiu. Do ośmiu. Do dziesięciu.
Do sześciu. Do sześciu, do sześciu.
Nie.
Do siedmiu.
Do dziesięciu.
Jak zdążymy, to do, do siedmiu.
Do dziesięciu.
No siema, Mietek! To tam trzeba ci podarować. To jest klient!
To jest klient.
Ty, czekaj, bo już się żebym zbagował.
Hobo.
Dobra.
Dumpster? Co?
F N F siedem. Czekaj, bo cię nie słyszę. Już cię słyszę.
Chłopie, Drakik.
Słyszałem to.
Słyszałeś? No właśnie. Czekaj, robię sto C P S-ów challenge. Czekaj. Kurde, nie mogę wziąć tego tarcia. Nie wiem. Włóż pieniądze. O chłopie, Mietek ma pieniądze.
Mm-mm. Sigma.
Weź pizzę zamrażarki i podaruję klientowi, kur... Jebie.
Czekaj, poczekamy, Mietek, będziesz miał zimną.
Ogólnie Lachcim się pierwszy raz przydał, nie? To jest jego życiowe osiągnięcie. Ogólnie ta gra jest zrobiona tylko dla widzów.
No, Romana. Co, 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 co? Ja nic nie mówiłem.
Good seeing you, co? You too later. O!
Ej, patrz, to tu na stole leży.
Co?
Perfekt.
To Fancy zostawił.
O!
Bratku, nie odlatuj stąd.
Blondie.
To jest, to jest gra.
Nie pytaj, co ja robię.
To jest gra dla dzieci.
Co z tego? O.
Jezus. Ale nie, ty, ty to będziesz wystawiał, bo ja nie chcę ten, ja nie chcę dostać bana od YouTube'a.
Readerka. Ale ja nie mam tego. Yy, nagrywania włączonego.
Ale ja ci wyślę film. Weź się od niej odsuń najlepiej, bo ty wyglądasz jak debil.
No już.
Przy niej, nie? Bo ona jest ładna, a ty masz krzywy ryj. Cukierki. No bratku, no. Jajko w ciemności.
Lepiej. Ha! Ha!
Michał, jajko w ciemności. Widzowie już brudne myśli, nie?
Prawda. O kurde.
Ja dosłownie biegałem i te...
Eee,
Looking the glass, investigate.
eee, dobra, idziemy za nim.
Zamknij drzwi. Ej.
Idziemy za nim. Ja za nim idę.
Ja pierdolę.
Czemu taki poszedł i zniknął?
Idiota. The power, the power is out.
Idę do skrzynki zasilającej.
To idź, ja tutaj zostaję w rogu.
Dobrze. Czekaj, ona jest z tyłu w budynku, czy poza? Kurde, ona jest w budynku.
W budynku.
Czemu tu leży Mietek? Chłopie, Mietek tu leży. Mietek nam w tym. O Boże! Chłopie, Mietek, patrz, tu jest run outside.
Jezu, ale to jest prędkość, nie? Otwieraj, otwieraj!
Bezpieczeństwo.
Zamykaj.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj. Chłopie, tam mie le Mietek leżał.
Wiem, widziałem. Zadzwoń do policji.
Gdzie jest telefon?
Aha, czyli trzy noce były.
No. A to nie znaczy, że się kończy.
To się na pewno kończy.
Bo?
Bo tak mówię. Hello, this is what's your emergency? Please send help.
Ej, ja chcę zobaczyć...
The killer is on the loose. Please come after me.
Chcę zobaczyć, czy on jest tu za... za tym.
On zaraz tu wlezie.
Kto wszedł?
It's my job, I work at a...
Nie, kto tu wszedł?
Tam ktoś wszedł? Gdzie?
Tak. He's back.
Ja tam... Ja tam nikogo nie widzę.
O kurde.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Czekaj. Ale tam nie będzie wyjścia. Ja pierdzie.
Musimy chodzić w kółko.
No wiem. Najlepiej to by było wyjść z budynku, nie wiem, czy wiesz o tym. Wychodzimy. Otwieramy.
Tak robić.
Nie mogę wyjść.
Ja wyszedłem, ja wyszedłem od przodu.
Zabił mnie. Ja nie.
On nie...
Jeszcze mnie nie zabił. Siema.
Dawaj dwadzieścia sekund tylko.
On mnie yy, uderzył. Ale chłopie, prędkość zawrotna.
B.
O kurde.
On cię goni.
Wiem. dwanaście sekund.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, Eż. Ej, ciebie gonił.
Tak, bo ja podszedłem. Dobra! Mamy to.
Bałeś.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszam was na inne nasze odcinki.
Można?
I żeby, jeżeli spodobał wam się ten filmik, no to byście zostawili lajka, bo tak trochę smutno mi bez tych lajków, no i ten.
Dobra, idziemy grać w coś innego.
No i nara.